Mały, lekki i poręczny. Czy rzeczywiście mini statyw firmy Manfrotto może się przydać do robienia zdjęć, szczególnie z użyciem samowyzwalacza oraz do kręcenia filmów? Sprawdźmy. Statyw przeznaczony jest do lustrzanek, kompaktów i kamer, które nie ważą więcej niż półtora kilograma. Jak widać, z niewielkim bezlusterkowcem, ważącym razem z obiektywem pół kilograma, statyw sprawuje się znakomicie. W plenerze, szczególnie gdy nie ma nam kto zrobić zdjęcia, jest doskonałym rozwiązaniem. Zawsze, gdy potrzebujemy ustawić aparat w nietypowej pozycji lub na nietypowym podłożu, trzy nogi statywu pokryte antypoślizgową gumą zapewnią stabilność i aparat nie zsunie się tak jak w tym przypadku z kamienia. W dodatku nie porysujemy obudowy aparatu. Któż nie próbował ustawiać aparat na gałęzi lub zawieszać go za pasek, żeby zrobić sobie zdjęcie? Zobaczmy, czy statyw sprawdzi się w bardziej ekstremalnych warunkach. Jak widać, nogi statywu mogą zostać ustawione w dowolnej pozycji i na dowolnym podłożu. Cała konstrukcja wykonana jest z trwałego aluminium i mocnych metalowych sprężyn, dając stabilne i bezpieczne podparcie. Statyw jest przeznaczony do sprzętu ważącego nie więcej niż półtora kilograma. Czas sprawdzić, czy poradzi sobie z prawie maksymalnym obciążeniem. Dobre ustawienie statywu względem środka ciężkości kamery sprawia, że nogi statywu nie odginają się samoistnie, ale przy tym ciężarze cała konstrukcja nie jest już tak stabilna. Przy zachowaniu ostrożności można ustawić kamerę tak jak wcześniej aparat na drzewie czy kamieniu, ale lepiej zaczepić pasek o gałąź, by nie dopuścić do upadku i nie uszkodzić sprzętu. Statyw jak najbardziej polecam z uwagi na to, że jest poręczny, mały, lekki i prawie nie czuje się, że jest przykręcony do aparatu, ale gdy zajdzie taka potrzeba, na pewno się przyda. Nie jest tani, bo to wydatek rzędu stu kilkudziesięciu złotych, ale na pewno nie będą to pieniądze wyrzucone w błoto.